Jeżeli chodzi o spojrzenie populacyjne, na pewno mamy problem z występowaniem otyłości, nie tylko otyłości, ale i nadwagi. Dane, które były przedstawione chociażby podczas aktualnej debaty, wskazują, że nawet do 60-70% naszego społeczeństwa dorosłego może ich dotyczyć przynajmniej nadwaga. Populacyjnie mamy około 9 milionów dorosłych Polaków, którzy mają rozpoznaną otyłość. I z tej perspektywy powikłania otyłościowe, takie jak powikłania kardiologiczne, rzutują na funkcjonowanie całego systemu. Niestety z naszej perspektywy osoby z otyłością to są przede wszystkim już pacjenci z powikłaniami. My rozpoznajemy problem otyłości na etapie prewencji wtórnej. Widzimy osoby z chorobami serca, z miażdżycą, pacjenci z cukrzycą, z powikłaniami nerkowymi. Patrzymy, że podłożem mogła być otyłość, ale zwracamy uwagę na tą otyłość już w momencie, kiedy są te powikłania. Pewnie potrzebne są działania na poziomie tak zwanej prewencji pierwotnej, zapobieganie samej otyłości, ale także wdrażanie odpowiednich ścieżek diagnostycznych i terapeutycznych osób, które mają otyłość, mają nadwagę, a nie mają jeszcze powikłań. Wszystkie środowiska, które mają na to wpływ, powinny wypracować ścieżkę postępowania. Jeżeli bym spojrzał na najbliższą mi grupę, czyli na medyków, no, potrzeba jest wypracowania ścieżki diagnostycznej, postawienia rozpoznań. Także uniknięcie pewnej stygmatyzacji, czyli przejście do terminologii i nazewnictwa otyłości czy nadwagi jako choroby. Dzisiaj mamy pewien problem z rozmową z pacjentem na temat rozpoznania, na temat konieczności leczenia. To powinno to być traktowane jak każda inna choroba. Dalej należy wypracować ścieżki postępowania z pacjentem z otyłością. Na przykład chory trafiający do szpitala z rozpoznaniem czy kardiologicznym, czy z każdym innym, jeżeli współistnieje otyłość, powinien mieć narzuconą ścieżkę dalszego leczenia, uwzględniającego dzisiaj dostępną farmakoterapię, ale także możliwości leczenia chirurgicznego. Na pewno jest potrzeba na poziomie edukacji, nie tylko dorosłych, ale także dzieci. To jest edukacja w szkołach, edukacja na temat zdrowego żywienia, na temat zdrowych zachowań. I ta edukacja nie powinna być przerzucona jedynie na decydentów, na ministerstwa, na szkołę, ale także na rodzinę, na tą podstawową jednostkę. Powinniśmy umieć rozmawiać na temat zdrowego żywienia w gronie rodziny, przy świętach, przy obiedzie niedzielnym. To są wszystkie te elementy, które mogą zadziałać, jeżeli chodzi o profilaktykę i skuteczne zredukowanie problemu otyłości.